Okej, dzisiaj już trochę bardziej ogarnięty odcinek, bo podłączyłem sobie mikrofon, podłączyłem sobie też komputer, żeby już mi się nie rozładował jak ostatnio. I dzisiaj gramy Inazuma Japan kontra Raimon drugi, bo są dwie wersje, ale z pierwszym było za łatwo, więc zobaczymy, jak to pójdzie w tym meczu.
試合の設定をしよう。
I mam nadzieję, że teraz się nic nie popsuje i normalnie będę mógł nagrać. Oczywiście piszcie w komentarzach, jaki mecz mam zagrać następny. Zostawcie łapkę w górę, komentarz właśnie z propozycją i subskrypcję. Więc już zapraszam do oglądania, tak bez zbędnego gadania już. Okej. W ogóle widziałem, jak widziałem już na filmach innych, jak ludzie strzelali normalnie sobie bramki bez y, technik. O Boże, też sobie popsułem. Halo, halo, nie, nie, nie. Jak ludzie sobie strzelali normalnie bez technik e, bramki. E, mi się ani razu jeszcze nie udało, wszystko zawsze bramkarz dosięgnie. Okej, no, dajmy ten trzeci poziom. Zobaczymy, czy te nawalanie w przyciski coś da, bo pisali, pisał coś tam w komentarzach, że e, żeby klikać w przyciski po prostu, bo wtedy się e, jakby, no tak samo jak przy awatarach trzeba klikać, żeby był strzał mocniejszy, tak samo jest e, niby z tym. Dobra, jeszcze podbiegnijmy trochę i strzelamy. Mm, ogniołamacz to jest, jak dobrze pamiętam, to się nazywa. Zobaczymy. Okej, dobijmy jeszcze, bo to wtedy będzie na sto procent bramka. Kosmiczny smecz, czy jakoś tak. Nie pamiętam za bardzo tych polskich tłumaczeń. No i jest bramka, jeden do zera. Raczej to nie będzie trudny mecz, ale zobaczymy. Też niedługo sobie chyba zrobię serię z kariery, bo przeszedłem już ją raz, ale mogę sobie ją drugi raz w sumie też przejść i to nagrywać, bo już wiem mniej więcej co tam jest, wiem co się przygotować. Żeby wygrać ostatni mecz, to muszę wam powiedzieć, że musiałem troszkę sobie pograć, że nie mogłem tak przechodzić wszystkich leveli po kolei, tylko przed ostatnim meczem musiałem wyjść jakby z ostatniego świata, bo to są trzy jakby takie poziomy, przejść na pierwszy i tam sobie trochę pograć, bo Mm, po prostu musiałem sobie wyekspić trochę postacie, żeby mia-, żeby miał jakieś nowe ataki i tak dalej, więc musiałem trochę sobie pograć, żeby to wygrać dopiero. To nie było za łatwe właśnie. Więc mam nadzieję, że teraz już uda mi się z nim wygrać, bo na początku z nim przegrałem dość dużo, to było jakieś sześć dwa, to był mm, Team Ogre, czy jakoś oni tak się nazywają, ci ostatni. Jak ktoś oglądał, no wie, o kogo chodzi. Yy, I po prostu na początku z nim dość dużo przegrałem, jakieś sześć trzy, czy coś takiego. Yy, Okej, no w sumie myślę, że nie jest potrzebna technika, więc może nawet się uda obronić z wymęczonym Markiem. No nie, nie udało się. Strasznie szybko mu się zużywa energia, więc dość słabo. A później jak właśnie weszłem drugi raz w ten mecz, tak wracając do tego poprzedniego tematu, to już normalnie wygrałem sobie o jakieś, nie pamiętam ile to było, pięć do dwóch. To dlaczego nie? Jakim cudem? Że strzelałem już. A, no. W ogóle Jude chyba tutaj nie ma za bardzo żadnych technik. Okej. Znaczy u nich ma, mój nie ma. Więc to jest akurat słabe. Dobra, Nathan. No. Serio Mark? Niestety Mark w tym meczu nie jest bramkarzem, nie mogę sobie postrzelać na pustą przez to, ale trudno. Okej, szukamy. Okej, zobaczymy, co jest mocniejsze. Taniec Boga Wiatru jednak jest mocniejszy. Więc przechodzimy ją i idziemy dalej. Okej, dawaj. Kolejna bramka powinna być. W ogóle ostatniego y, odcinka Inazumy nie oglądałem, więc y, jeszcze nie wiem, czy Raimon wygrał Mistrzostwa Świata. To już wiadomo, że wygra, ale to sobie nadrobię po południu może. Okej, robię zmianę, e, bo jakby Mark tak średnio już daje radę, więc wpuścimy Darena.
ライオン中のキックオフで試合再開です。さあ追いつけるか。
Okej, nie udało się strzelić. Znowu nas zatrzymują zawodnicy Raimona.
止めた。
Okej, no, mega główka. To nie jest za mocny strzał.
凄まじい威力だ。
Użyjmy tego pierwszego poziomu, żeby później nie było boska ręka. Ostatnio mówiłem w odcinku, dlaczego e, Hector nie ma czerwonej boskiej ręki. I dalej się nad tym zastanawiam, bo Darren swoją niebieską ma. Więc to jest takie trochę... Ale nie zdążyłem, bo chciałem e, strzelić z tym, jak to się nazywa. E, zapomniałem. Ten taki ognisty strzał w trójkę, co mają. To jest mm, Zewier, Axel i coś tam jeszcze chyba, mm, jak to się nazywa? Chyba Austin po prostu. Ale dobra, i tak weszło. Mamy trzy do jednego.
試合再開です。
Okej, trochę nam się zmęczył ten mm, Axel, więc wybijmy piłkę. Okej, no nie, i teraz to będzie dość mocny strzał. To będzie połączenie ognistego tornada z podwójną prędkością, czyli to w sumie teoretycznie nie jest taki mocny strzał, bo to jest dwa razy mocniejsze niż ogniste tornado, ale wiadomo, że w tej grze może się dziać coś dziwnego i by weszło, więc użyjmy trzeciego poziomu ręki demona. No i oczywiście obronił. Dobra. Dawaj, David. Dobrze pamiętam, że się tak nazywałeś. Dobra, może jeszcze będzie jedna bramka pod koniec połowy i będzie do cztery do jednego. Królewski Pingwin numer jeden kontra ręka Mugen. No, raczej wiadomo, co wygra. Ale zobaczymy. Może to obroni, bo... Nie, nie obroni. Bo są taktyki, które zaskakują czasami. Jak na przykład miecz Odyna, e, tego Paolo. Bo e, to był jedyny strzał taki pojedynczy, nie żaden łączony, ani awatar, nic. To jest jedyny taki strzał, którym byłem w stanie strzelić gola e, temu ostatniemu zespołowi, ten Team Ogre czy jakoś tak. Jest to zwykły trzeciopoziomowy strzał, który nawet Mark bronił w anime. Okej, koniec pierwszej połowy. Przyspieszmy sobie czas, żeby szybciej to minęło.
さあ後半戦、始まりました。このまま勝敗が決まってしまうのか。
Okej, dobra, zaczynamy.
行かせない。
No i znowu nasz e, Erik zatrzymuje. Hmm.
まさに鉄壁のディフェンス。
Hmm. Dawaj, Jack.
まさに鉄壁のディフェンス。
Szkoda, że Inazuma Go będzie lecieć już na Polsat Games, bo nie będę miał jak tego oglądać za bardzo, bo nie mam Polsat Games. A będzie trudno, mi się wydaje, znaleźć to w internecie, ale zobaczymy.
一方的な試合になってきました。
Okej. Dawaj, Austin. Podejdźmy jak najbliżej i strzelamy. Gladiusowy cios, czy jakoś tak. Albo strzał po prostu. Nie pamiętam.
凄まじい威力だ。
No, raczej będzie bramka. Raczej na pewno. Oj. Tego się nie spodziewałem. Okej. Tsunami. Yy. Turbo tsunami strzał. Ja dalej na niego mówię tsunami, chociaż już do większości się przyzwyczaiłem do tych angielskich imion.
キーパーナイスセーブだ。
Okej, Archer. Do. Oj, Mark przejął. No i będzie strzał. Nie za mocny, ale będzie. Mega główka. O ile nikt tego nie dobije, to boska ręka sobie z tym poradzi normalnie. No. Spoko. Już chyba w ogóle nie muszę nic za bardzo w tych filmach zmieniać, chociaż mm, jakość mogłaby być dalej lepsza, ale już nie chcę się kombinować za bardzo. Mikrofon jest, yy, jakość samego wideo już też jako taka jest, więc da się żyć. Oj, coś ścięło. Czekajcie. Okej, już powinno być dobrze.
Akurat tak powiedziałem, że o, jakoś ciekawa taka już jest. I nagle dy, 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 dy. Klatkowanie normalne. Okej. No trzeba chwilę pewnie teraz poczekać, aż y, odetnie. Ale w tym czasie można nawet sobie brameczkę strzelimy. Dawaj. Dawaj. No. I jest. Tygrysia burza. I pięć albo sześć do, sześć do jednego, nie pamiętam ile tam e, strzeliłem. Okej, ręka Mugen. Przyspieszmy ją sobie nawet. Bo wiadomo, że... Co? No właśnie. Jak mówiłem wcześniej, że niektóre techniki zaskakują, to właśnie to potwierdziliśmy, że najpierw nie bronił no, takich strzałów, a teraz nagle Tygrysia burza, jeden z moich najmocniejszych, e, jedna z moich najmocniejszych technik i obronił. Piszcie oczywiście w komentarzach, e, czym mam grać w następnym odcinku, bo nie wiem, czy to mówiłem. Nawet, już chyba mówiłem. Mm. Okej, niech będzie nawet drugi poziom, na wszelki wypadek. E, to będzie ręka Majina niebieska. No, obronił. Jude, dawaj.
一方的な試合になってきました。
W ogóle Jude chyba nawet nie ma żadnego strzału tutaj z nikim. Kiedy coś założyłem, patrzcie. Nikt do niego nie podbiega, nic. Więc to jest takie trochę dziwne, bo akurat Jude nie miał nigdy żadnego swojego strzału, ale miał dość dużo e, strzałów łączonych. Okej, Nathan. Aj, nie udało się.
試合になってきました。
David. Okej. Okay. Żyjemy. Jeżeli chciałbym strzelić jeszcze e, tym wiecznym ogniem czegoś takiego. Nie, nie pamiętam jak to się nazywa. No to co w trójkę strzelają.
これは止められ
No i muszę podać do Axela. No i sobie nim trochę pobiegać. Nie? No super, no nie dadzą. Ale to jest naprawdę fajny strzał. Go lubię. Tak samo jak na przykład e, Królewski Pingwin numer trzy, ale nie mam nawet zawodników do wykonania go, bo Kaleba nie ma na boisku.
Okej. No, mogłem coś teraz strzelić nawet. Chociaż mam nadzieję, że nie. Już zostawmy go, bo i tak nie zabiera drugi poziom. Z tak bliska lepiej jednak teraz użyć ręki Mugen. O ile mi starczy energii. Dobra, starczyło. No, nie zdążyłem tam ulepszyć tej techniki. Boże, nie ręka Mugen, to jest ręka demona przecież. Zapomniałem. Wyższy poziom. Weszło. Tego się nie spodziewałem. Ale weszło.
稲妻ジャパンのキックオフで試合再開です。さあロスタイムに入りました。
No. Chcę strzelić tym wiecznym ogniem, czy jakoś tak. Muszę znaleźć osoby. Dawaj. No. Nie dadzą, no. Masakra. Może w jakimś innym meczu.
まさに鉄壁のディフェンス。
No to raczej już jest koniec. Możliwe, że to jest ostatnia technika, jaką zobaczymy w meczu.
ここは止めた。ここで試合終了の稲妻ジャパン
No, koniec. cztery do dwóch. No, taki średni ten mecz, ale
接戦でした。
yy, piszcie w komentarzach, co następne. Yy, subujcie, dajcie łapki w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Siema.